Cześć, ja się nazywam Paweł Birecki, witam Cię w moim podcaście. Na co dzień zajmuję się poprawianiem K P I-ów, czyli pomaganiem firmom w osiąganiu coraz lepszych wyników. Głównie realizuję to w obszarach związanych z S and O P, czyli Sales and Operations Planning, planowania produkcji, optymalizacji zapasów, czy generalnie zarządzania procesami, ale motyw, który bardzo często się przewija, to system E R P. W swojej karierze miałem przy... Może inaczej, przeżyłem kilka wdrożeń systemów E R P, wiele jakby wdrożeń dodatkowej funkcjonalności w tych systemach, czy też wdrażanie nowych aplikacji, które jakby współ-, miały współpracować z tymi systemami i zauważyłem jedną bardzo dużą bolączkę. Spotkałem dosłownie kilka firm, które naprawdę poważnie i naprawdę dobrze podchodziły do tematu zarządzania danymi w systemie. Bo poza tym, że faktycznie takie wdrożenie i odkopanie się po tym wdrożeniu jest bardzo dużym problemem, to kolejnym problemem, który powiedzmy nie jest od razu widoczny, ale on później narasta i potrafi się odzywać w bardzo wielu no, nieprzyjemnych sytuacjach, jest faktycznie zarządzanie danymi w systemie. Bo na etapie wdrożenia dbamy o te dane tylko i wyłącznie i ewentualnie ustalamy, kto ma nimi zarządzać, jak one mają być, żeby ten system po prostu działał. Ale w sytuacji, kiedy później, nie wiem, chcemy zrobić nowy raport, chcemy wdrożyć dodatkową funkcjonalność albo faktycznie z-, y, skorzystać z usług jakiejś innej firmy i, y, wdrożyć jakieś bardziej zaawansowane oprogramowanie, które, nie wiem, pomoże nam lepiej zarządzać produkcją, to okazuje się, że co? Wszystko spoko, ale nie macie danych. Albo macie dane, ale jest tam straszny bajzel. I okazuje się, że po prostu wdrożenie takiej nowej funkcjonalności jest po prostu graniczy z cudem, bo wysiłek, który musielibyśmy włożyć w przygotowanie tych danych, zaczyna się nam jakby rozmijać zyskami, które możemy dzięki temu osiągnąć. I o jakich danych tutaj mówię? No tak naprawdę no, o każdych możliwych, tak? Bo zaczynając to, że jeżeli chcemy wdrożyć W M S-a, no to i brakuje nam informacji o rozmiarach opakowań, czy w ogóle wymiarach poszczególnych indeksów. Chcemy wdrożyć jakieś fajne raportowanie, a się okazuje, że w ogóle to, jak nadajemy indeksy, jest po prostu absolutnie wolną amerykanką i po prostu nie idzie się <laughs> połapać, o co tutaj chodzi i który indeks jest do czego. Albo chcemy wdrożyć A P S-a, czyli taki zaawansowany system do planowania i mówimy, że fajnie by było, ale te dane, które mamy w routingach, w marszrutach odnośnie czy to przypisania stanowisk, czy to odnośnie ich wydajności, czy to odnośnie jakby poprawności czasów, które tam są, bardziej były używane w księgowości i miały się w sumie zgadzać, a w tym momencie nie nadają się tak naprawdę do użycia przy jakimkolwiek harmonogramowaniu. No i mamy wtedy tak naprawdę trzy wyjścia. Albo mówimy, że faktycznie Wdrożenie tego jest dla nas super ważne, więc zatrudniamy armię studentów i oni siedzą tam, klepią i ustawiają i korygują te dane. Drugie rozwiązanie to jest zarzucamy temat, no bo nie ma danych, nie zatrudnimy tych studentów, bo oni teraz nie chcą pracować za darmo, yy, więc po prostu nie ma sensu. A trzecie rozwiązanie jest takie, że faktycznie jakby odsuwamy w czasie to wdrożenie i systematycznie te dane będziemy sobie poprawiać i może za pół roku, może za rok wrócimy do tematu. No dobra, ale jak sobie poradzić, żeby tego bałaganu uniknąć, albo w sytuacji, kiedy okej, wiemy, że mamy ten bałagan, okej, nie mamy na razie żadnego jakby systemu do wdrożenia, ale może kiedyś będziemy mieli, no to co w tym momencie zrobić, panie Pawle? Otóż należy zacząć od tego, żeby usiąść i zastanowić się, co my hipotetycznie choćby w najbliższych latach, czy w najbliższym czasie po prostu będziemy potrzebować. Albo co byśmy chcieli, tak? Jakie raporty, jak byśmy chcieli patrzeć na te dane, jakie ewentualnie systemy chcielibyśmy wdrożyć, czy jakie nowe funkcjonalności byśmy chcieli wykorzystać w tym systemie. Oczywiście tak siadając i hipotetyzując sobie, no nie złapiemy wszystkiego, co się tak naprawdę wydarzy, ale daję sobie rękę uciąć, że w większości przypadków te osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent tematów, które faktycznie się pojawią, będą pokryte po takim po prostu posiedzeniu i burzy mózgów, co hipotetycznie mogłoby się nam przydać. No i oczywiście sklasyfikowaniu później tego, co z tego jest realne, a co jest jakimś takim widzimisię albo po prostu nie ma, nie będzie miało nic wspólnego z rzeczywistością. Po co to ćwiczenie w ogóle robić? Przede wszystkim dlatego, żebyśmy zaczynali z tą tak zwaną wizją końca, bo systemy E R P, czy jakiekolwiek systemy, czy jakiekolwiek oprogramowanie to nie jest nic innego jak narzędzia do automatyzacji tego, co robimy. Jeżeli my nie będziemy wiedzieć, co chcemy zrobić, albo co chcemy uzyskać, jaki efekt potrzebujemy, jaką, do jakiej pracy tak naprawdę zaprząc ten nasz system E R P, czy jakiekolwiek inne dodatkowe systemy, no to nie będziemy wiedzieć, co chcemy automatyzować i co, do czego tak naprawdę ten system potrzebujemy. No i teraz drugi krok. Jeżeli już wiemy, co byśmy chcieli osiągnąć, no to pytanie, ok, to jakie dane do tego będziemy potrzebować? Jakie funkcjonalności są w systemie, jakie faktycznie dane ma-, mamy w systemie albo możemy mieć w systemie. I następnie zinwentaryzować, jaka tam jest za nimi jakość. I przykładowo, jeżeli myślimy o wdrożeniu systemu A P S, no to musimy się na pewno zastanowić nad, y, jakością samych routingów, czyli to, w jaki sposób w ogóle jest roz-, logika w nich rozpisana, Jakie mamy operacje, jak one są pogrupowane, czy czasy przypisane do tych operacji są właściwe. Czy my potrzebujemy po prostu jeden czas zmienny, czy jakieś czasy przezbrojeń, czy może podział na czas maszynowy i czas ludzki, co my byśmy tam faktycznie potrzebowali, żeby tym skutecznie zarządzić. Okay, ale idąc dalej, mamy jeszcze dane podstawowe dotyczące samych work centerów, czyli stanowisk roboczych, jakie dane tam są nam potrzebne, tak, odnośnie ilości zmian, efektywności, ilości ludzi zatrudnionych, maszyn, czy w ogóle, nie wiem, informacje na temat, jakie tam są maszyny, jakie tam są procesy i tak dalej, i tak dalej. Czy one są dobrze w tych routingach poprzypisywane? A wracając do danych podstawowych, czy mamy tam lead time'y, czy logika nadawania indeksów jest ok, czy kwestia to, jak są nadawane nazwy, też jest ok i też jest czytelne i w jakiś sposób ustandaryzowane, czy w danych podstawowych przypisanie do linii produkcyjnych jest prawidłowe i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Po takim ćwiczeniu, które warto przeprowadzić na pewno z kimś, kto no, ma pojęcie o wdrażaniu tego typu, no, o wdrażaniu tego typu systemów i zarządzaniu danymi podstawowymi, żeby zrobić faktycznie tą listę elementów, pozycji danych w systemie, o które trzeba zadbać. I po inwentaryzacji też sobie spisać faktycznie, ok, które są w dobrym stanie i są, powiedzmy, dobrze zarządzane, a które są w bardziej opłakanym stanie. I tutaj też bardzo ważne, że musimy sobie też jasno określić przy tej inwentaryzacji, jakie mamy kryterium, jakie kryterium te dane muszą spełniać, czy proces zarządzania nimi, żeby powiedzieć, że ok, tym się nie musimy zajmować, bo to jest ogarnięte. Bo to, że jest pan Marcin albo pani Karolina, którzy po prostu siedzą w dziale technologicznym i oni po prostu uczestniczyli w tym wdrożeniu tego naszego S A P-a i oni tam dbają o te dane i oni wiedzą po prostu, jak to zmieniać, to jak dla mnie to, to jest tykająca bomba, bo pan Marcin czy pani Karolina mogą się w którymś momencie, nie wiem, wygrać w totka i powiedzieć, że im to lotto, bo akurat mieli bardzo zły dzień w pracy i cały nasz system do zarządzania danymi upada. No dobra, ale jak już mamy to zinwentaryzowane i wiemy, czy to jest jakby dobrej jakości, czy jest, stoi za tym proces, no to trzeba do tej listy inwentaryzacyjnej dopisać funkcje odpowiedzialne, czyli kto jest tak naprawdę za te poszczególne dane odpowiedzialny. I to nie z imienia i z nazwiska, tylko bardziej z funkcji, tak, że osoby na tej funkcji, na tym stanowisku, czy ten dział ze swoim kierownikiem, dyrektorem czy wiceprezesem na czele jest odpowiedzialny za to, żeby dane w tym obszarze i ta konkretna lista danych w systemie były zaopiekowane. No i teraz tak, jeżeli już mamy osobę czy funkcje odpowiedzialne, mamy zidentyfikowane dane, o których chcemy zadbać, no to teraz musimy sobie usiąść z tymi ludźmi i zdefiniować dobrze, co faktycznie znaczy, że one mają być zaopiekowane.
I jak dla mnie są to cztery elementy. Po pierwsze, mamy osobę odpowiedzialną i to już mamy załatwione. Po drugie, mamy standard, który przez te funkcje odpowiedzialne jest określony, czyli w jaki sposób te dane powinny, jak te dane powinny wyglądać i jak one powinny być zarządzane. Następnie sposób weryfikacji systematyczny, czy te dane są zarządzane i są w stanie zgodnym ze standardem. Koniec. Oczywiście idąc, no bo idąc dalej jakby sposobów na to, jaki powinien być standard zarządzania tymi danymi, no to już w zależności od tego, jakie używamy systemu, albo co chcemy osiągnąć, albo jakie mamy kreatywne pomysły na skonfigurowanie tego wszystkiego, no tutaj bardzo mocno już nas ogranicza wyobraźnia, no i zdrowy rozsądek oczywiście. Są pewne dobre praktyki, które, mi, które faktycznie warto wziąć pod uwagę, zarówno jeżeli chodzi o samo to, jak określić standard, jak powinny być zarządzane poszczególne dane, czy to dane podstawowe, czy to dane transakcyjne w routingach, dane dostawców, dane klientów i tak dalej, i tak dalej, po to, żeby one faktycznie jakby spełniały nasze wymagania i nasze cele do tego, do czego chcemy je użyć, bo pamiętajmy, że cały czas musimy mieć z tyłu głowy to, po co nam to wszystko jest. Bo też nie sztuką jest zaprzęc ludzi do roboty, żeby wykonali faktycznie bardzo dużo bardzo ciężkiej, świetnej, ale nikomu niepotrzebnej pracy i faktycznie cała para pójdzie w gwizdek. Tylko żebyśmy mieli świadomość, po co nam to jest i do czego my to chcemy w przyszłości wykorzystać. Nawet jeżeli to będzie za rok czy za dwa lata. I tak samo kwestia weryfikacji zgodności tych danych i zgodności postępowania ze standardem. Sposobów jest sporo, tak? Zaczynając od różnego rodzaju dashboardów, które będą nam w stanie, nie wiem, wyciągnąć te dane z systemu, porównać analitycznie ze standardem, jeżeli on będzie tak określony i powiedzieć, ok, tutaj macie braki, albo tu jest coś nie tak, trzeba to, trzeba to posprzątać. Po faktycznie takie bardziej fizyczne audyty, że siada audytor i weryfikuje. Pokaż mi, jak to tam jest robione, jaki masz standard i zweryfikujmy sobie na jakiejś próbce, czy faktycznie jest to cały czas realizowane. Oczywiście tego typu audyty to jest najprawdopodobniej ostateczna ostateczność, bo pochłania bardzo dużo zasobów i jest dużo więcej sprytniejszych metod na to, jak weryfikować tą zgodność, zgodność tych danych ze standardem, czy mieć takie mierniki, które nam pokażą po prostu, czy te dane są zarządzane, czy niekoniecznie.
Ale tutaj też bardzo dużo zależy od tego, jaki to jest system, co my chcemy osiągnąć i jaką precyzję tych danych potrzebujemy. Także podsumowując, jeżeli chcemy na poważnie zająć się naszymi, jakością naszych danych w systemie i nie być zaskakiwanym przy tym, że chcemy jakiś raport i ktoś nam przychodzi i mówi, że spoko, że chcesz, ale nie mamy do tego danych, albo z drugiej strony, kiedy, no nie wiem, chcecie wdrożyć jakiś super system, przenieść firmę na wyższy poziom, a się okazuje, że spoko, ale nie macie danych, posprzątajcie dane, to my dopiero jako firma wdrożeniowa wrócimy i spróbujemy Wam jakoś pomóc. To żeby nie być tym zaskakiwany, to czy to w momencie wdrożenia takiego nowego systemu E R P, czy to w każdym dowolnym momencie możemy się zatrzymać i powiedzieć, dobra, robimy inwentaryzację, tak? Przede wszystkim, co my potencjalnie będziemy chcieli, do czego my ten system będziemy chcieli wykorzystać, jakie rodzaje raportów możemy w najbliższych latach chcieć mieć, jakie rodzaje nowych systemów, nowego oprogramowania możemy chcieć w najbliższych latach, tak? Sklasyfikowanie ich po tym, ok, co jest taką największym prawdopodobieństwem, co będzie miało największą biznesową użyteczność i już za-, i wrócić później do inwentaryzacji, jakie dane do, te, do tych systemów będą potrzebne. Inwentaryzacji, jakie te dane, jak te dane ma, jaką te dane ma, jak, jaką te dane mają w tym momencie jakość. Następnie zidentyfikowanie, ok, kto jest właścicielem tych poszczególnych danych, jaka funkcja i następnie z tymi właścicielami, właścicielami określić, ok, jaki powinien być standard zarządzania tymi danymi i w jaki sposób będziecie weryfikować, czy faktycznie ten standard jest trzymany. Jeżeli podejdziecie w ten sposób do tematu, to najprawdopodobniej osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt czy nawet dziewięćdziesiąt dziewięć procent problemów, z którymi się mierzycie na przykład teraz, nie mając różnego rodzaju danych do raportów, czy po prostu odkładając wdrożenie W M S-a, bo nie ma danych, tych problemów w ten sposób możecie się pozbyć. I umówmy się, takie podejście z wyprzedzeniem, gdzie faktycznie jakby robimy to nie, bo już potrzebujemy i to musi być za miesiąc, za dwa. Podejście z wyprzedzeniem jest dużo łatwiejsze do przełknięcia przez organizację i dużo tak naprawdę koniec końców tańsze, bo nie musimy odrywać ludzi od bieżących zadań w takim istotnym wolumenie czasowym, czy zatrudniać studentów, tylko można to sobie na spokojnie w tak zwanym międzyczasie rozłożyć. Bo też miejmy świadomość, że doprowadzenie danych do stanu używalności to bardzo często i jakby Zapewnienie, że za tym idzie proces i jakość tych danych będzie utrzymana, to nie jest proces najczęściej na miesiąc czy dwa, to jest coś, co musi trochę potrwać, żeby też organizacja przyzwyczaiła się do tego i nabrała tych dobrych nawyków w dbaniu o te dane i żeby te procesy weszły nam w rutynę. Bo też nie jest sztuką dane posprzątać, a za trzy miesiące mieć dokładnie taką sytuację, bo po prostu nikt o nie nie dbał i nikt ich nie aktualizował. No i to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie komentarz, dajcie łapki w górę, zasubskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!